Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Tamto takie postrzępione, no to tam byliśmy i ratowaliśmy dziewczynę przed śmiercią. A teraz jesteśmy tutaj, nadal w mruczącym lesie. Żeśmy tutaj byli na klifie mruczącego wiatru. Żeśmy tutaj z powrotem trafili do obok dwóch klanów, twardogłowych i krwawego kła. Zobaczymy, który jest gorszy, który lepszy, ale nie mnie to oceniać. Obaj są tacy sami jak dla mnie. Dobra, tutaj bierzemy się za głowy z Mikiem Supanem i jakiś wicehrabia Laotamis, tak? Kupił se kupił se za pieniądze stanowisko i myśli, że jest fajny. Czekajcie, czysta woda, odświeżająca. Mieszkańców wioski Drwali i zażądaj miski czystej wody. Kurde. Chyba go myśli, że jak ma pieniądze, to wszystko mu wolno, nie? Ale leniwi żołnierze. No oni już nie żyją. Człowieku. Co ty myślisz, że co to? To nie jest wróg, z którym mogą się mierzyć. O, tutaj już leży jeden. Żona odznaka żołnierza. Wysłał ich na śmierć i mówi, że są leniwi, co? Bo nie żyją, co? I leżą sobie z tego powodu. Dobra, tutaj tak 349, 1024, karwasze płytowe i dziękuję.
A idź, zobacz co to było, nie? A jak ja zginę, to co, mną się już nie przejmujecie też, tak jak z żołnierzami. Macie ich w siedzeniu, nie? Garść dziwnej sierści. Dobra, to będzie to samo, to samo. No dobra. Tygrysia lilia. No, złapałem go. Została mi tylko sierść w ręku. Jak uciekał, nie? Widzieliście to. Hrabia każe go wychłostać. <laughs> Ojejku. No dobra, niech siebie wychłosta. Przyda mu się. Trochę pokory jeszcze nikomu nie zaszkodziło, nie? Kebaby są świetne, ale jak nie wolałbym jednak nie być jednym z nich. Trolla. Dobra. Szalony nauczyciel. I potężnej prastary ludojady. Dobra. Okej. Jeden tu. A drugi tak jakby tutaj był. I ten jeszcze ma tutaj perfumy z tygrysiej lilii. Super. No dobra, to idziemy zbierać tygrysię lilię, nie? Te kwiatki, które widzieliśmy. Na które zwróciłem uwagę. Jak szliśmy tutaj. Do tych skałek. I 10 mamy ich zdobyć. No. No dobra.
Mam nadzieję, że my będziemy też korzystać z tych dobrodziejstw tygrysiej lilii. Czy jaka tam bunga bunga jelitka, nie? A, to i tutaj też. Dobra, to tutaj też tą ciachniemy. Przynajmniej nie będziemy musieli z nikim walczyć, nie? Dobra, już mamy 6. Tutaj się toczą ważne rzeczy, a ja chodzę po lesie i kwiatki zbieram. Żebym co, ładniej pachniał? Jak mam zginąć, to nawet jakbym się gównem obtentegował, to też bym zginął, nie? No ale my nie chcemy zginąć, no. Nie przesadzajmy. Nie będzie tak źle. Dobra, i do kogo tam? Do tego nauczyciela? Nauczycielu, nauczycielu, użycz tam trochę kleju. A po co wam? Do sklejenia ran. Dobra, mamy to. I co najdroższe? Rękawiczki. Dobry Boże, co za smród. Ta bomby śmierdzące, co? Śmierdząca dymna bomba. No trudno. W kogo mamy rzucać? A temu mamy ją dać. Tam mamy zanieść, tak? Dobra. No dobra, to temu. Niech on śmierdzi.
Dobra, to już skrzynia ze sprzętem do obserwacji. I ci coś chcą. Dla nich też mam coś zrobić? No. Dobra. Jak nie tędy, to tędy, nie? 15 zębów twardogłowych trolli. No trudno. Jak trzeba, to trzeba, nie? Idziemy... A, to do tamtych? No niby twardogłowi, nie? No dobra. Ząb twardogłowego trolla, a tu skrzynia ze sprzętem do obserwacji. Dobra, no to tam, no. Dobrze, że mi tej bomby nie kazał nieść. Śmierdzącej z kilometra, przynajmniej tak mówią. No tutaj cyk, cyk. Ja wiem, że to mi niepotrzebne, bo sobie poradzę. Ale... O, 15 zębów, tak? Dlatego chciałem. Nie jest martwy. Dobra. Chodź ta pany. Dobra, tutaj szaman, chodź. O, a ten jest elitką. Dobra, no trudno. Może przeżyjemy. Tu też chodź. No to szamani są ten... Groźniejsi. Gdzie ty spierdzielasz, ty? Gościu. Hono tu. Hono tu, bo przyjdę do ciebie. Jakie tajemnicze leczenie, ja ci dam tajemnicze leczenie, ty. Giń tu razem z towarzyszami. To ten jeden został? Dobra, no trudno. Dobra, to jeszcze wezmę kijka.
Jedzenie od pokojówki się skończyło. Trudno. Poradzimy se. Dobra, bo oni mają krótką linkę, nie? Na której chodzą. Ona aktywacyjna, dobra. Zapraszam. Jakaś impreza trwa. To chodźcie teraz tutaj do wujka. Dobra, tutaj jeszcze gdzieś miała być skrzynia. A, tu, dobra. Ale fajne schody. Ale dobra, no niech będzie i tak. No jak tak spojrzeć, to niby schody, nie? A tak spojrzeć, to równia pochyła. Dobra, tych dwóch. I Lamparcik. Nie przeszkadzaj. Wiem, że chciałbyś się pobawić. Ale bez przesady. Dobra, to jeszcze tego. Cyk. O, i mamy wszystko. I wracamy do tych miłych panów, którzy się troszczą o swój oddział. No ale to tak jak teraz w tym konflikcie na Ukrainie, to też nikt się nie troszczy o najmniejszych. No, niby tam walczą na ten, a powstają filmy na YouTube, jak się Ukraina bawi, nie? I to jeszcze na Ukrainie.
I to młode byki, które mogliby iść na front, to oni się bawią. Kupili se za kasę papierek, że nie mogą iść do wojska, bo niby są chorzy. Matka na pająki. A tu ci, których nie stać na to, żeby się wykupić, to idą w kamasze, nie? Co my tutaj chcemy? Dobra, to co droższe, 2900. O, 3900 młody. Ty. Gdzie ty idziesz? Wiara drewniaka, tak? Dezercja zaopatrzeniowca. Może też zginął, a oni się tutaj pieszczą. Schwytany pająk drzewomór. Czekajcie, bo to jakaś klatka powinna być. Dobra, klatka na pająki. Ja sobie tutaj zrobię no, porządki. O, tak. Coś więcej? Nie, chyba wszystko, nie? Dobra, tego kompasu już mogłem się pozbyć, ale jeszcze trzymam z sentymentu, nie? Pająk zębaty. Dobra. Nie mogłem się ruszyć. Sparaliżowało mnie. Jak za daleko? Jestem blisko. Cyk, 4 na 10 jest. Jest. Kolejny. Cyk i łapiemy. Jak za daleko. I cyk. I następny. Jak nie? Przecież się nie ruszam. Jak zabronione.
Dobra, złapałem. Super, złapaliśmy. I tu. Dobra, schwytany. A ty co? Co mnie tutaj od tylca bierzesz, ty? No. Pamiętajcie, kto tak robi, to ginie z mojej ręki. I co, już wszyscy? Dobra, a ty, pajączku, dawaj tu. Czekajcie. Tu jego cyk. Wilk. No niestety. O, a tobie co się stało? Kurde. Chciałem cię żywcem, a nie, że tak powiem, kilim cię. Dobra, i jeszcze jeden. Dawajcie tego tam. Ile? I 10 drzewomorów. No chyba ich. No dobra, no. Czy ich ktoś opuścił, czy ich nikt nie opuścił, no to trzeba ich schwytać. No, liczby są nieubłagane. Co nie? No i tak musimy na tą drugą stronę mostu iść. Tak, tutaj będzie jeden. Ja bym chciał się móc ruszać, nie? Dobra, i cyk, i mamy. I tu. Jak daleko. Zabieraj go tutaj. O, i cyk, i jeden. Pająk drzewomór. Super.
Idziemy na tutaj do tych. Co tutaj mam? A, tego jednego. Dobra, do tego jednego nie warto, że tak powiem, tracić siły i czas, nie? Bo byśmy musieli się jeszcze bronić przed innymi. A tu dajemy tak. Cyk. I udało się złapać pająka, super. No chodź, robaczku, chodź. Cyk i poszedł do klatki. Następny. Dobra, i jeszcze tutaj z tej strony. Cyk, i mamy. No i dobra, i schodzimy tutaj na dół. Mamy 5. To jeszcze stąd zbierzemy i wracamy, nie? No. Fajne pajączki, fajne, do klatki zapraszam. Jeszcze się rzucają na mnie. Nie wiem po co. 8, jeszcze 2. Ty. Nie uciekaj. Dobra, i ten ostatni. Dobra. I dobra, to jeszcze tutaj ten zakrwawiony worek. Zakrwawiony worek. Udaj się do wielkiego schronienia w północnej części mroczącego lasu i odszukaj tamtego i tamtego, tak? No dobra, no to się wrócimy, bo i tak tam musimy wrócić i tak, więc no niestety, no inaczej nie chce być. Ale to nie, to już będzie tutaj. Ten szałas chyba, co? Dobra, zmieniła się strzałka.
No i dobra, i zakrwawiony worek, proszę bardzo. Dezercja zaopatrzeniowa, jak on tutaj nie żyje, a oni, że zdezerterował. Wolne żarty. Dobra, najpierw do tych głąbów pójdziemy. Trzymaj. Dezerterowiec ci zginął, a nie uciekł. Zeżarli go. Naturalny wróg troli. 2900, tu 4900. Zawsze wygrywa najdroższe, nie? Tajna pajęcza broń. Dobra. Eksperymenty z pajęczym płynem. Ale to już mieszanina w dzielni pająka. Ale to już w następnym odcinku. W tym to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!